Dzisiaj czwartek, 3 sierpnia, a od weekendu dzieli nas już tylko piątek. Serdecznie witamy na fali Safira FM. Zapraszamy do wysłuchania aktualności z kraju i ze świata.
Wiceprzewodnicząca Centralnego Komitetu Katolików Niemieckich skrytykowała kardynała Rainera Marię Woelkiego za sprzeciw dotyczący błogosławienia parom tej samej płci. Ksiądz Herbert Ullmann przeprowadził takie błogosławieństwo pomimo zakazu Kongregacji Nauki Wiary i został przez kardynała napomniany. Wielu niemieckich biskupów rzymskokatolickich poparło błogosławieństwo, a to wywołało obawy o potencjalny rozłam w kościele w Niemczech.
Liderzy libańskich baptystów, Mona Khauli i Nabil Costa, zostali wyróżnieni za swoją działalność na rzecz społeczeństwa. Khauli zdobyła uznanie Baptystycznego Związku Światowego za pracę na rzecz obrony praw człowieka. Costa, skoncentrowany na edukacji specjalnej, został doceniony za innowacyjne przywództwo. W trakcie konferencji Liban dołączył do Global Baptist Mission Network.
Podczas spotkania w Lizbonie papież Franciszek apelował o wspólne podejmowanie globalnych wyzwań, podkreślając rolę Unii Europejskiej jako promotora pokoju. Podnosił wagę obrony życia i kształtowania przyszłości dla młodzieży. W swoim przemówieniu wyraził uznanie dla Portugalii jako gospodarza Światowych Dni Młodzieży. Zwrócił uwagę na potrzebę kultywowania poczucia wspólnoty i pobłogosławił Portugalię. Przenosimy się teraz do Ukrainy. Prawosławny Kościół składa się z około 8,5 tysiąca parafii i jest obsługiwany przez 5,5 tysiąca duchownych. To jeden z największych lokalnych kościołów, mimo obecności niekanonicznej jurysdykcji Patriarchatu Moskiewskiego. Liczba parafii rośnie dzięki migracji z ukraińskiego kościoła prawosławnego. Kościół został założony w 2018 roku i jest uznawany przez Patriarchat Konstantynopolski i Aleksandryjski oraz kościoły Grecji i Cypru.
Paryż wprowadza od 2024 roku wyższe opłaty parkingowe dla SUV-ów w ramach działań na rzecz ograniczenia zanieczyszczenia środowiska. Nowe przepisy uwzględniają wielkość, wagę i typ silnika pojazdu. Takie działania to odpowiedź na 60% wzrost liczby SUV-ów w mieście. Podobne inicjatywy planują również Grenoble i Lyon.
Stołeczne Kino Iluzjon i Filmoteka Narodowa zapraszają w sierpniu na Dzień z Jerzym Nowosielskim. Artysta jest jednym z najwybitniejszych polskich malarzy, pisarzem ikon i prawosławnym myślicielem religijnym. W programie m.in. rozmowy ekspertów sztuki, filmowy wywiad z artystą oraz projekcja poświęconych mu filmów dokumentalnych. Początek w piątek, 18 sierpnia o godzinie 17.
Akademia Katolicka zaprasza na dwuletnie studium osoby zaangażowane w duszpasterstwo rodzin. Informuje o tym Rzymskokatolicka Archidiecezja Warszawska. Celem studium oprócz formacji własnej ma być wykształcenie osób, które mogą włączyć się między innymi w przygotowanie narzeczonych do małżeństwa. Rekrutacja prowadzona jest do 15 września.
Abraham Lincoln, choć nie należał do żadnego kościoła, jest często uważany za głęboko religijnego, ale teraz budzi to kontrowersje. Wykorzystywał motywy religijne w przemówieniach, ale nie jest pewne, jak silne były jego przekonania. Historycy, jak Leidner, uważają, że Lincoln akceptował moralny autorytet Biblii. Zajc natomiast dostrzega jego ewolucję od sceptyka do wierzącego. Lincoln znał i wykorzystał wpływ kościołów ewangelikalnych, ale nigdy nie przystąpił oficjalnie do kościoła.
Promocja pojęcia matrescence inicjuje debatę na temat trudności związanych z ciążą i macierzyństwem, które często są bagatelizowane przez społeczeństwo. Dąży do zmiany kultury postrzegania macierzyństwa, podkreślając potrzebę lepszej opieki zdrowotnej i wsparcia dla matek. Rośnie ruch popierający matrescence, a w Wielkiej Brytanii obserwuje się już pozytywne zmiany w polityce i służbie zdrowia. Uważa się, że lepsze zrozumienie przeżyć matek może nauczyć nas czegoś ważnego o wzajemnej zależności.
To był serwis informacyjny Radia Safira. Więcej dowiesz się z naszego internetowego portalu pod adresem radiosafira.com. Niech nam wszystkim Bóg błogosławi.